Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przedstawimy Wam, jak podłączyć kartę SIM do radia w wersji z modemem. Modem karty SIM występuje w wersjach naszych radiostacji od A200 do A600 oraz model G9. Modem wygląda w ten sposób. W celu włożenia karty musimy otworzyć zapadkę. Po otwarciu zapadki umieszczamy kartę zgodnie z jej wycięciem. Kartę umieszczamy w modemie w następujący sposób, tak ażeby wycięcie zgadzało się z kartą. Następnie zamykamy kartę w modemie oraz możemy go zamknąć. Radio nie wczyta karty, ponieważ trzeba je uruchomić od nowa. Tu możemy wykorzystać kawałek drucika, który umieścimy w miejscu resetowania radia w celu ponownego uruchomienia. Radio uruchomi się ponownie, po czym załaduje naszą kartę, pokaże połączenie z daną siecią, które pojawi się w prawym górnym rogu. Tak jak widać, radio uruchomiło się już, zastartowały wszystkie aplikacje, a w prawym górnym rogu, tak jak wspomniałem, w tym miejscu pojawia się informacja, że jest włożona karta oraz będziemy mogli dzięki niej korzystać z internetu. Wystarczy przejść do aplikacji, odpalić aplikację YouTube, która korzysta z internetu i cieszyć się możliwością przeglądania internetu w radiu. Serdecznie dziękujemy za uwagę, zachęcamy i zapraszamy na naszą stronę WMPROJACK, gdzie możecie Państwo dokonywać zakupów. Dziękuję za uwagę.